Dzwoń.
Dzwonię.
Cześć, to Marlena.
I Marcin.
Weekendowe malowanie. Przyjechaliśmy, żeby pomalować wam pokój. Wreszcie coś dla mnie, pokój dla dwóch dziewczynek.
Malujemy. Dzień dobry.
Weekendowe malowanie. Cześć, Marlena. Jeszcze raz oficjalnie.
Witam, Marcin, dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
A to są nasze księżniczki, którym malujemy pokój w dzisiejszym odcinku.
Tak, to są nasze księżniczki, tak.
Fantastycznie.
Jak mają księżniczki na imię?
Laura i Kornelia.
Super.
Kornelia na razie się nie pokazuje.
Wow, pokój jest naprawdę kolorowy.
Tak, jest fajne, ale myślę, że możemy zrobić tutaj małą rewolucję.
Jak pani uważa, jakie kolory będą fajne?
No, takie dla dziewczynek, może różowy, fioletowy.
Dla dziewczynek różowe. Super, na pewno coś wymyślimy, zrobimy.
I na pewno dołożymy jakiś wzór. Bo ściany są gładkie, mają tylko jakieś nadruki, a my
Na pewno.
Tak, no te nadruki można pozdejmować, prawda?
zrobimy jakiś wzór.
Pozdejmujemy, pozakładamy.
Mhm.
Porobimy jakieś wariaty na ścianach, także dziewczynom na pewno będzie się podobało.
Dobrze, no to wołajmy ekipę, Marcin, bo nie ma co tracić czasu.
Trzeba działać. To co, Marlenka, oklejamy?
No tak, trzeba pamiętać, że absolutnie najważniejszą rzeczą jest to, żeby przed malowaniem bardzo dobrze zabezpieczyć powierzchnie, które nie będą malowane, żeby później nie mieć niebez-, nie, niepotrzebnego stresu przy zrywaniu, dokładnie.
Przy zrywaniu, tak?
Jeżeli...
Malowanie malowaniem, ale zabezpieczenie zabezpieczenie.
Marcin, dziewczynki są jeszcze bardzo małe. Tak sobie myślę w ogóle, jak, jakby zagospodarować ten pokój, jakich kolorów użyć. I to, co mi, słuchaj, przyszło do głowy, to ciastko.
Mhm. Ciastko.
Cupcake.
Wyobrażasz sobie takie ciastko?
Nie.
To jest taka wielka mufina, zazwyczaj z jakąś fajną polewą lukrową i jeszcze z jakimiś dodatkami, bajerami, również z lukru wykonanymi.
Mhm. Mhm. Aleś wymyśliła.
Wymyśliłaś. Słuchaj, dalej. To ciastko zazwyczaj jest w takich pastelowych kolorach. Ja myślę, że takie fajne, pastelowe, miłe wnętrze będzie dla takich małych dziewczyn idealne.
Mhm. Mhm, mhm.
Więc tak, pierwszy kolor, myślę sobie, wszystkie kolory będą smaczne. Pierwszy kolor smaczny, kremowy.
Mhm. No.
Drugi równie smaczny, jasny, malinowy róż.
Mhm.
I trzeci pistacjowa zieleń.
Okej, jak połączymy te kolory? Ja proponuję takie pionowe pasy, zrobić te pasy mniej więcej na szerokości piętnastu do dwudziestu centymetrów i jeden obok drugiego, tak na przemian.
Mhm.
Co?
Pionowe pasy.
Tak, ostatnio mieliśmy poziomą lamperię, mieliśmy kwadraty. Fajnie byłoby coś zrobić w pasy pionowe, od sufitu aż po podłogę.
Ale moje kolory zostają.
Nie ma problemu.
Sama słodycz.
Bez niebieskiego dzisiaj.
Bez niebieskiego, bo wreszcie są dziewczyny. Sławku, tym razem chcielibyśmy z Marcinem, tak sobie to wyobrażamy, żeby na tej ścianie były pasy pionowe. Czy również ja mogłabym spokojnie wykonać takie pasy?
Tak, oczywiście. A przede wszystkim do tego będzie nam potrzebne tak, zestaw taśm super efekty.
Mhm.
Do tego celu będziemy używać taśmy koloru zielonego w celu uzyskania idealnych linii.
Do prostych pasów.
Drugą rzeczą, która będzie nam potrzebna, będzie nam potrzebny taki zestaw narzędzi jak poziomica, ołówek i miara, miara.
Mhm.
W celu odrysowania, odmierzenia pasów.
Równych pasów. No i jak? Piękny pas, piękny kolor.
No wstyd przyznać, ale naprawdę.
Nie, no jest super. Czy już czujesz mój y, słodziakowy, y, cupcake'owy klimat? Czy jeszcze nie? Czy mam ci pomóc i dopiero poczujesz?
No mamy troszkę tych pasków, także byłoby mi przyjemniej, jakbyś mi pomogła.
Mężczyzno. Dobrze.
Wiesz, czemu to najbardziej lubię?
Czemu?
Bo widzę efekty pracy. A jak malujesz, to tak nie. A zrywanie to jest fajna sprawa, bo jest efekt.
Widzisz, no to doskonale się uzupełniamy.
A ty co lubisz robić najbardziej podczas malowania?
Bo, bo, dla mnie, bo dla mnie najfajniejszy jest etap planowania.
Ekstra.
Pięknie. Jestem z ciebie dumna.
Mistrzostwo świata. Piona!
Piona.
I zrywamy dalej. Mamy tych pasków trochę do zrywania, to
Dobra. W takim razie ja ci pomogę, bo widzę, że coś ci słabo idzie, wolno.
pamiętaj, żeby zrywać pod ostrym kątem.
Kochany, ja mam już tu opanowane do perfekcji. Zobacz.
Dobra, to już mieliśmy pomalowane na dwa razy.
Spójrz.
Co dalej?
No dalej paseczki w moim drugim smacznym kolorku, waniliowo-kremowym. Nie wiem, jak wolisz. Czy waniliowym, czy kremowym.
Nie w smacznym, tylko w babskim.
E, trzeba będzie użyć innej taśmy. Pamiętasz której?
Tak, low-tech na świeżo malowane powierzchnie.
I na delikatne.
Dokładnie.
Ale się fajnie zrywa.
Super. Dasz mi troszkę farby?
Mhm.
Bo już ten.
Chłopaki, kawał dobrej roboty zrobiony. E, powiedzcie, co było najtrudniej?
No, w pierwszej kolejności te pasy, które e, widzimy, widzimy pracochłonne, zdecydowanie był to...
No, to było na pewno czasochłonne, ale, ale efekt jest piorunujący. Dodatkowo doszła ta sztukateria.
Tak.
Odcięcia są super. Marlena kolory wybrała eleganckie. E, wydaje mi się, że nie ma co przedłużać. Zawołamy rodzinkę, niech ona sama oceni.
Zapra- zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszamy rodzinę.
Zapraszamy rodzinę wraz z Marlenką.
Już idziemy. Dziewczyny, come on.
Chodź, Laura, zobaczymy.
Idziemy.
Zobaczymy, Laura.
Wow, dla mnie to też premiera, super.
Laurka.
Super efekty.
Ajku, mamusia już dwój...
Idzie mama.
z dwójką.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i jak się podoba?
Jejku, jak fajnie, Laura, podoba ci się? No zobacz, jaki pokój jest paski.
Zobacz, jakie paseczki różowe, kremowe.
Ale fajnie.
Jak słodkości.
Taki jasny.
Jak na lizaku są też takie kolory, albo na lodzie, albo na
Tak, jak lody.
Albo na babeczce.
ciasteczku, albo na torcie też takie kolory mogą być smaczne, kremowe, malinowe.
Laurko, już możesz stanąć na ziemi?
Staniesz na nóżkach? Stań.
Nie?
Staniesz i zobacz sama, dotknij sama.
Zobacz nawet kaloryfer. Zobacz, nawet kaloryfer jest innego koloru niż był. Popatrz, jak się wszystko zmieniło. Widzisz?
Udało nam się osiągnąć ten efekt, o którym myślałam. Pokój jest naprawdę fascynujący, fantastyczny, cukierkowy, pudrowy, <laughs> ciasteczkowy, kolorowy.
Kolorowy.
Jak Ci się, Marcin, podoba?
Wiesz co, znakomicie dobrałaś kolory, fajnie się komponują. Białe pasy, w zasadzie kremowe, po, kremowe pasy z różowymi pasami.
Kremowy. Super, tak. Pokój dla dwóch małych dziewczynek trafiony. Co w następnym odcinku?
Zachowajmy troszkę niespodzianki, powiemy tylko, że to będzie pokój dla czteroletniego chłopca.
Zapraszamy!
Zapraszamy.